Mogę wyciągnąć kartek mnóstwo na temat G pięć, bo e, po naszej rozmowie na ten temat, że to jest zagrożenie, przyszło wiele listów prostujących e, strony spiskowe i tak dalej. Wiele osób się wypowiedziało. E, Temat żyje w internecie. Słuchacze nasi są bardzo tym zainteresowani, ci, którzy są, a reszta, ponieważ chce szybkiego internetu, ponieważ chce w dwie sekundy ściągnąć sobie serial, to lekceważy zagrożenie. To jest naturalny mechanizm psychiczny, że jak nam na czymś zależy, no to bagatelizujemy koszty. I tutaj, jeżeli słyszę, że G pięć jest kosztowne dla mojego zdrowia, bo będę bezpłodny, to sobie myślę, a i tak łykam tabletki, to właściwie to, co to mnie obchodzi, bardziej mnie obchodzi to, żeby w dwie sekundy ściągnąć serial cały. E, więc większość społeczeństwa po pierwsze jest urabiana ciszą na ten temat. Nasza władza nic nie mówi, bądź minister wypluwa z siebie odpowiedzialny za to akurat <clears throat> lekceważące takie, bez treści, tylko z emocją wewnątrz. Większość społeczeństwa siedzi w ciszy i jest tą ciszą urabiana, no bo jak jest cisza, to znaczy, że wszystko jest w porządku. A druga część społeczeństwa, która się interesuje, to jest duża mniejszość, traktowana jak świry przez ministra, który emocjonalnie a nie, co i tam. Cieszę się, że popełniłem ja pomyłkę, cytując złe źródło, niedoinformowane, spiskowe, że w Izraelu za instalowanie G pięć jest piętnaście lat więzienia. Słuchacze się uruchomili, zaczęli szukać tematu. Złośliwców kilku napisało, że jest piętnaście lat więzienia za instalowanie nielegalne masztu, co w Izraelu było, jak widać, powszechne, skoro musieli aż taką karę ustanowić. piętnaście lat więzienia za maszt poprzedniej gen- generacji. Ale bardzo cieszę, cieszę się, że się słuchacze uruchomili, bo się dużo więcej dowiedziałem na ten temat. Jeszcze nie przerobiłem całej tej wiedzy. Nie wiem, czy ty przerobiłeś całą tę wiedzę wpis, we wpisach pod naszymi audycjami.
Całej wiedzy nie, ale rozmawiałem z wiceministrem odpowiedzialnym za, w, w, za cyberbezpieczeństwo i też za sieć pięć G. Rzeczywiście potwierdzam, że nie przejmują się ministrowie rozmaitymi badaniami na temat szkodliwości sieci pięć G, a rząd i w programie Prawa i Sprawiedliwości jest zapisane, że taką sieć chce dobra zmiana wybudować.
No właśnie, to jak to jest, chłopcy? Zapytajmy tych wszystkich, którzy się tym zajmują, bo to nie Jarosław Kaczyński osobiście, tylko jacyś jego chłopcy młodsi pewnie. O, G pięć se zainstalujemy, a jestem tutaj akurat w ministerstwie zastępcą kogoś tam. Jak to jest, że nie sprawdziliśmy zagrożeń, a już wpisaliśmy do programu? Otóż jak nie jestem pewien, czy po tych torach jeżdżą pociągi, to nie robię sobie na tym torowisku biwaku na noc. Nie kładę się spać. To tak się na pustyni <clears throat> w Arizonie robi. Lepiej jest spać na torach, bo podkłady kolejowe drewniane stare były mazutem zabezpieczane przed tym, żeby tam robactwo nie weszło. I teraz ten mazut, zapach jego silny, odstrasza węże. Więc bardzo często na westernach widzimy kowboja, który ni stąd, ni zowąd, my, my tego nie rozumiemy, kładzie się na torach ze względu na węże. No ale nie robi tego w sytuacji, gdyby miał podejrzenie, że Pendolino za chwilę przejedzie. Stary pociąg, który się kolebał, to by go obudził, zanim by dojechał na jego ciało. Natomiast generalny ten obraz w głowie proszę mieć. Do, do rządu mówię i do wszystkich. No jak nie jesteście pewni, chłopcy, czy to nie jest zagrożenie zdrowia i życia, płodności i innych rzeczy Polaków, to dlaczego to jest wpisane do programu? No i właśnie.
To jest, to jest bardzo dobre pytanie, ale oczywiście są tacy naukowcy i są takie badania, które mówią, takie opracowania, które mówią, ależ to w ogóle nie jest szkodliwe, bo częstotliwość tych fal jest tak niska, że nie ma to oddziaływania na ludzki organizm, a jeśli ma oddziaływanie, to tylko minimalne.
Ale co to za chrzan, kiedy ta częstotliwość jest dużo wyższa? Dlatego trzeba y, gęściej stawiać maszty, dużo gęściej niż przy poprzednich generacjach, że te fale są krótszego zasięgu i trzeba gęściej rozprowadzić sieć, która je przekazuje dalej. To po pierwsze, czyli będziemy mieli nagle las anten, nawet jakby to były takie same anteny jak teraz, przy tym samym zagrożeniu. To sam fakt, że w dużym mieście trzeba las anten postawić, to już jest e, nieładne nawet. No nie jest to obojętne dla nas wszystkich, ile tych anten tam siedzi e, na całym świecie. No a te fale, wiemy skądinąd, że one dlatego są lepsze i szybciej przesyłają film, że są takie bardziej zzzz. Więc co oni mówią, że częstotliwość jest w ogóle nie, jest niska? No właśnie nie, na odwrót. Ona jest zzzz bardziej penetrująca niż częstotliwości poprzednie, które już były szkodliwe.
O, nis, o, nis, o niskiej szkodliwości albo o braku szkodliwości nawet e, mówią pewno niektóre raporty.
Zbliżamy się do mikrofalówki w kuchni, a na mikrofalówkach w kuchni jest napisane, jak jesteś w ciąży, jesteś dzieckiem i tak dalej, to proszę, kiedy mikrofalówka pracuje, kuchenka mikrofalowa, proszę nie podchodzić, tylko się trzymać na dystans. Skąd te napisy? Nie wiem, czy na polskich to, bo, bo może w Polsce nie, nie. Natomiast w Ameryce na wszystkich kuchenkach jest wyraźnie napisane, że to szkodzi na zdrowie, jak się jest blisko tej fali, która jest w mikrofalówce. No jak może nie, nie szkodzić teraz gęsta sieć telefonii komórkowej? To jest przesuwanie normy. Prawdopodobnie nie szkodzi dlatego, że jak się zorientowali albo producenci, albo politycy, którym zależy na tych producentach z ich pieniędzmi, Jak się zorientowali, że będzie szkodliwe, to zanim złożyli podanie o pierwszy maszt albo o wprowadzenie tej technologii, zmienili normę. Tak się działo przy lekarstwach przeróżnych, te koncerny mają wejścia i forsę i w związku z tym, jak coś było szkodliwe, jakieś E w kiełbasie, to najpierw się przesuwało normę, a potem wprowadzało się nowe E w czary mary zgodne z normą.
Tak sobie pomyślałem, obserwując młodzież w czasie strajku klimatycznego, że być może powinna strajkować przeciwko nowej sieci, a nie przeciwko emisji C O dwa, bo ta nowa sieć jeszcze nie weszła, nie weszła w życie, a nadajniki będą co trzysta metrów i jest prawdą, że nieznana je, nieznane jest od, oddziaływanie sieci pięć G na organizmy i nie tylko na organizmy człowieka, ale też na ptaki, na owady, na inne zwierzęta. Co trzysta metrów nadajnik, często ukryty, bo ten nadajnik można tak wkomponować na przykład w latarnię, żebyś go nie widział, żeby nie raził twojego oka, a jednak on będzie i będzie promieniował. Dla mnie charakterystyczna była odpowiedź na pytanie zwolennika pięć G, czy przywiązałby psa do takiego nadajnika swojego własnego i ulubionego. Nie przywiązałby, bo mogłoby mu się coś stać niedobrego.
No, ministra trzeba by też pytać cały czas o to, czy na swoim domu, tam gdzie mieszka ze swoimi dziećmi i ma tam wtedy obowiązek mieszkać do końca kadencji, czy przez te cztery lata pan pod tym nadajnikiem będzie mieszkał, bo pan proponuje mieszkańcom Warszawy, żeby na kamienicach było.
Ale to każdy będzie mieszkał pod tym nadajnikiem, nie tylko minister, bo sieć, sieć nadajników musi być od do trzystu metrów, może być sto sześćdziesiąt metrów w niektórych miejscach.
To bardzo proszę.
Te nadajniki muszą się nawzajem widzieć, żeby ta sieć pięć G była skuteczna, żebyś mógł spokojnie przejechać samochodem bez kierowcy.
Nawet gdyby to było kompletnie obojętne dla zdrowia, to już sam fakt takiego zagęszczenia słupów jest nie, ogólnie niedobry. Czy chcemy żyć w miejscu, gdzie jest tyle słupów, w takiej gęstości poustawianych? Są rejony w Polsce, w takim mieszkam teraz, gdzie y, domy są dalej od siebie nawzajem niż trzysta metrów, a słupy będą przytulone do siebie co trzysta metrów minimum.
Ale nie...
No to czyli na moim polu nagle musi się postawić cała masa słupów. W tej chwili idą przez moje pole cztery przeszkadzające bardzo w pracy rolnika słupy z trakcją elektryczną, bo za komuny nikt nie pytał nikogo, tylko jechała trakcja, żeby jak najmniej drutu zużyć, bo wszystkiego za komuny brakowało, to najkrótszym odcinkiem szła. Zygzakiem komuś y, y, przez pole przechodziła byle jak, byle było, najkrótsze połączenia między tymi słupami, które połączyć musieli. I tak zostało. Gdybyśmy teraz tę sieć zaczęli ustawiać, to nagle chłop, który ma zagraniczny traktor komputerem sterowany, który poprzez G P S a rozpoznaje pole i sam wymyśla algorytm jeżdżenia po polu. Nagle ten traktor ma dodatkowe przeszkody na swojej trasie. Bo jak już jest pole tysiąc hektarów, to nagle się okazuje, że na nim muszą wyrosnąć nowe wieże, jeżeli co trzysta metrów mają być.
Ale ten traktor może jechać bez traktorzysty.
To jest...
Traktorzysta będzie sobie siedział w, w domu i es em esem uruchamiał kuchenkę.
Tak. Ale już teraz może. Nie, nie, już teraz może na G P S a.
Sam trak-, ale sam traktor nie przejedzie.
Tra- Traktorzysta siedzi w środku i ogląda serial. Traktor sam jeździ.
Ale, ale teraz będzie oglądał serial w domu, w fotelu, a traktor będzie sam jeździł i będzie dokładnie wiedział, gdzie są pola.
Nie, nie będzie, dlatego że gdyby...
Użyj wyobraźni, pomyśl sobie, jaki piękny będzie świat. Same samochody będą jeździć, same drzwi będą się otwierać, sama lodówka będzie przygotowywać odpowiednie potrawy dla ciebie, kiedy wrócisz do domu z pracy, którą będziesz wykonywał albo nie będziesz wykonywał, bo nie będzie żadnej pracy.
Wiesz co, ja jestem pierwszy do żartów, natomiast yy, jakoś dziwnie tutaj staram się utrzymać trochę na siłę miejscami poważny ton, dlatego że kiedy żartujemy z pewnych spraw, to one się robią niepoważne yy, i przeciwna strona se kompletnie lekceważy. A tam takie żarty. A to jest akurat kwestia witalna. Wszystko, co powiedziałeś, gdyby to powiedzieć poważnym tonem, to jest A. Prawda, B. Zagrożenie. Tak, rzeczywiście, to będzie bardzo groźne. Wszystko, co Krzysztof Skowroński powiedział tonem krotochwilnym. Bardzo, bardzo groźne dla nas. Nie chcemy tego. Żeby skończyć sprawę rolniczą, otóż każdy słup powoduje, że dookoła niego rosną chwasty i nie ma tam jak zaorać. Im większą masz maszynę, tym to pole dookoła słupa jest większe. I nagle się okaże w polskim rolnictwie, że się cofamy w rozwoju, przechodzimy z dużych traktorów na, ma- na mniejsze, bo mamy zagęszczenie słupów na polach. To taka moja pierwsza obserwacja, bo rolnik jestem, no panie kochany, a całe to G pięć mi się od początku nie podobało. Sposób wprowadzania sugeruje, że tam jest jakiś wielki knot, bo jak coś robią po cichu, łamane przez nachybcika, to jest od razu podejrzane i obywatel powinien się tutaj wyczulać.
Ale w